Zremisowali i znów są na fali wznoszącej. Składy obu zespołów: 30 Oskar Krzyżak, 13 Oleksandr Azacki, 77 Jakub Szymański, pomoc 27. Obie drużyny spotkały się w sezonie 2015-16 jeszcze na poziomie drugiej ligi. Wówczas GKS wygrał w Tychach 2-1, wygrał też w Bytomiu 1-0 i awansował na zaplecze Ekstraklasy, na którym znajduje się.
Formę grania.
Oj, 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 teraz ryzykuje Tecław, strata piłki, Arak przed szansą, Arak jeszcze się rozejrzał, Andrzejczak! Kołotyło zdaje pierwszy egzamin.
Pokazał, że należy mu się ta pierwsza jedenastka. Dobre warunki fizyczne, 1,95 m. No, bronił tutaj swój zespół przed utratą bramki. Kapitalna interwencja.
No dotychczas Kacper Kołotyło Wisły Puławy, z którą zresztą awans z trzeciej do drugiej ligi wcześniej wywalczył piłkarz urodzony w Tychach. Centra, jest rzut rożny, jest pierwszy gol w tym spotkaniu, 7. minuta meczu, Tomasz Gajda, znaczy kapitan.
Kapitalne dośrodkowanie po takim stałym fragmencie gry. Kiedy przegrywasz w 8 minucie, no musisz zrobić wszystko, aby wygrać tę pierwszą piłkę. Gajda potrafi
Teraz troszeczkę inaczej ustawieni bytomianie. Jakie będzie dośrodkowanie? Dokładne strzela Szymański, łapie Kołotyło. Będzie do tej lewej nogi schodził Oliwier Kwiatkowski. Odzyskuje szybko GKS Damian Kądzior! Aksel Cholewiński na rzut rożny, ale kąśliwe są te próby lewą nogą.
Ale też widzimy bardzo często dużo takich piłek za linię obrony.
Uwaga, strzał z dystansu! Cholewiński chwycił piłkę. Duże brawa dla bramkarza Polonii.
Ale patrząc na...
Błachewicz, Stangre, tym Sanyang, jest szansa, Keiblinger! Julian Keiblinger! Tym razem wszystko zgodnie z przepisami. GKS Tychy wyrównuje w meczu z Polonią Bytom.
Przed chwileczką powiedziałem o tym, że podoba mi się ten piłkarz, że jest w formie i to właśnie widać. Kolejna bramka tego piłkarza. Złamał tutaj do środka swój zwód, uderzył lewą nogą precyzyjnie na bramkę Polonii Bytom i widzimy, jak wielkie niezadowolenie Kuby Araka. Nie uderzył celnie tej piłki.
No, w tym dzisiejszym spotkaniu miał już
Natomiast to musiał być taki lekki wstrząs, moim zdaniem. To ładnie ująłeś, że taki spokojny zespół GKS-u Tychy. Myślę, że za dużo spokoju jak na mecz u siebie.
Jakub Tecław.
Ponawia atak Polonia, Andrzejczak zaprasza Michalskiego, groźnie, czy piłka wpadnie do bramki? Tak jest! Tak jest! Znów Polonia Bytom otwiera połowę spotkania bardzo mocno. Jakub Arak wreszcie się wstrzelił.
Można powiedzieć, że tutaj GKS Tychy sam sobie strzelił tą bramkę. Ja nie wiem, co właśnie myśli w tej chwili Artur Skowronek. No tak stracić bramkę w taki sposób naiwny. Naprawdę tutaj będzie bardzo miał dużo pretensji do...
Julian Keiblinger. Dobra centra, pomylił się Cholewiński, uratował mu skórę. Jakub Szymański, było bardzo groźnie, ale za chwileczkę. Ładnie teraz Łabojko. Strzał Sarmiento, rykoszet, poprzeczka, rzut rożny dla gości. Artura Skowronka ma gorszy moment zespół z Tychów i to też widać na przykładzie tego spotkania. Już mogli przegrywać gospodarze dwoma golami, ale troszeczkę szczęścia. Teraz uśmiechnęła się fortuna do Kacpra Kołotyły.
Ja bardziej bym tu szedł, Hubert, w kierunku pochwały Polonii Bytom, bo ona jest, tak jak mówiłem, poczytalna, taka pragmatyczna.
Wołkowicz, Wojtyra, zgrywa Szymański! Piłka na siatce.
Prawym środkowym obrońcą, on jest w polu karnym. Widzimy, że tutaj Mikołaj Łabojko, który robi niesamowitą, taką tytaniczną, bym powiedział, pracę. Jego może dużo nie widać, ale to właśnie ten piłkarz często podczas wymienności tych funkcji, to on jest taki. Kolejka na następne trzy spotkania.
I koniec tego meczu, a więc królowa lepsza od króli Śląska w śląskich derbach. Polonia Bytom Łukasza Tomczyka pokonuje GKS Tychy 2.